Dzień doberek, dzień doberek. O poranku, słuchajcie. Piękne słoneczko. Witam Was w ogóle z Italii, z Włoch. Tam gdzieś przy aucie jeszcze Andrzej, Sławek i na winnicę pochodzić. Tutaj w te rządki zobaczymy, czy coś tutaj zalega, coś leży, może jakieś monety. To zobaczymy za chwileczkę. Zapraszam do oglądania. Andrzej, przywitaj się.
Dzień dobry wszystkim.
Co masz do powiedzenia?
Co robi ta kreska między winnicy?
Winnicy? Ta kreska tutaj, ta po długości?
No. Tak.
Szczerze? Nie mam pojęcia.
Przycina się korzenie, żeby się nie łączyły.
Jedny z drugim.
Tak, bo jak zachoruje jeden rząd, nie przechodzi choroba na drugi rząd.
O, proszę. Ciekawostka. Dla tych, co nie wiedzą, a mają winnicę, to już wiedzą. Idziemy w teren. No i tutaj taki dołeczek, nawet spory. Słuchajcie. Głębokość pinpointera. Coś tutaj mamy. Jakaś rureczka. Nie wiem, czy to czasem łuska jakaś nie była. Nie, to jest tylko, słuchajcie, kawałek rurki chyba miedzianej. Tak by to wyglądało bynajmniej. Dobra, idziemy dalej. No i mamy tutaj coś okrągłego. Tylko pytanie, co to? Oby tylko nie jakaś podkładka. Kurde. Zobaczcie. Jednak podkładka. No już nadzieja, że pierwsza moneta. No szkoda. No i przy kolejnym dołeczku coś tutaj mamy, słuchajcie. Tak to wygląda. Ale nie wiem, co to mogło być.
Nie mam pojęcia. Wyczyszczę i zaraz jestem. Tak to wygląda, słuchajcie. Jakaś chyba, zdaje mi się, że może jakaś rura była. A to pozostałości z jakiejś rury metalowe. Tym bardziej, że tutaj jest ten kant taki półokrągły. No dobra, jedziemy dalej. Coś tutaj już, słuchajcie, w ręce mam. Krągłość, kurde. Co to będzie, guzik? No, guziczek, słuchajcie. Pierwszy guziczek dzisiaj. Zaraz go wyczyszczę. Jestem. Taki oto pierwszy guzik z ziemi włoskiej. Kalesoniak tak zwany. Dobra. Proszę. Pierwsze śmieci. Myśmy zrzutkę zrobili. Po przejściu ilu? 6 rajek, tak?
Mhm.
6 rajek. Śmieci się nazbierało trochę, a jeszcze nam zostało parę rajek, także idziemy dalej. Tutaj macie jeszcze Sławka. Siemanko. Zapraszam na kanał do Sławka. Kanał tak samo poszukiwania. Między innymi targi staroci. Kto porcelanki dokładnie. Kto tam jeszcze u Sławka na kanale nie jest, zapraszam serdecznie, wbijajcie do nich. Super kanał. No i proszę bardzo, tutaj mamy kawałek łyżki z tego dołeczka. Tak się odbiło. Jeszcze patyna nawet na ziemi jest. O, proszę, pozostałości. Szkoda, że nie cała łyżeczka. Musiała być ciekawa. Super. No i proszę. Taki dołeczek tutaj. I mamy guziola. Z guziczek tutaj, słuchajcie. Jest jakiś guziczek. Nie wiem, co to za guzik, ale będę czyścił i zaraz będziemy wiedzieć. No i proszę bardzo. Tak się prezentuje. Z tyłu tam coś jest napisane.
Tak to wygląda. Pierwszy jakiś dzisiaj fajny fant. No kochani, kończymy tą nierówną walkę tutaj na plantacji. Śmieci trochę powychodziło, a tak no to ja niestety bez monety. Sławek tam wykopał dwie monety, ale to odsyłam Was do Sławka na kanał. My już tutaj spakowani. I co, no materiału na tyle nie będzie na film, także ja Was zapraszam na ciąg dalszy, ale tu już z całkiem innego miejsca. No, mam nadzieję, że gdzieś na jakimś polu wylądujemy i tam może coś się jeszcze dozbiera. No, siemanko, siemanko. Witam w kolejnej części. Słuchajcie, no wczoraj nie poszczęściło, ale dzisiaj już Wam pokazuję. Taka łączka do przejścia. Dzisiaj jest jeszcze Ola z nami, Sławek, Andrzej. No i pochodzimy tutaj, zobaczymy, co wyjdzie. Także do pierwszego. No i tutaj pierwszy dołeczek. Coś mamy, tylko nie wiem co to. Spakujmy razem. Co to mogło być? Nie wiem, wyczyszczę. I zaraz jestem. No słuchajcie, to nic innego jak tylko jakiś kapsel był, chyba z butelki. Trochę aluminium. No dobra, idziemy dalej. O proszę, tutaj jest jaka ciekawostka wyskoczyła. Jakby kawałek brązu. Nie wiem co to mogło być, no ale wygląda na brąz. No i mamy w końcu. Wczoraj bez monety, ale dzisiaj już widzę tutaj monetę, słuchajcie, piękną, czytelną. Dam tutaj do tego, do słoneczka, zobaczcie.
Wygrał konkurs na pierwszą monetkę.
Andrzej, dziękuję.
Gratuluję.
Co tutaj my mamy? O, roku dokładnie nie widzę. Ślepy, 1924 chyba. O, monetka sobie schnie. Pięknie będzie. O, pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, mimo to, że słonko świeci, jest jakieś 5 stopni na plusie. A ja tutaj mam chyba drugą monetę, słuchajcie. Wpada drugi moniak, czy to guzik będzie? Nie, będzie guziczek chyba.
Guzik chyba, także wyczyszczę i zaraz jestem, zobaczymy cóż to. No, proszę bardzo. Raczej to jakiś guzik był. Także pakujemy go. Andrzej coś tutaj przynosi.
No zobacz, to jakiś dziwny, to chyba nie jest guzik.
To raczej będzie guziczek, Andrzej. Tak mi się zdaje. Andrzej tu guziczka chyba dorwał. Na pewno, bo tutaj to jest ruchome. I to był raczej guziczek. Jest tam nawet jakiś chyba napis na tym. Dobra, oddajemy to Andrzejowi. Idziemy tutaj do mustawków.
10 lirów z włoskiego PRL-u.
No,
Tak.
Ale zajechane.
zajechane jak.
Znaczy zajechane, tak no.
Mogę nagrać?
Sturchone oczywiście.
Tak to wygląda. Tutaj Ola szaleje.
<laughs> No, faktycznie.
No co? A druga strona? A, zajechano.
Zajechane, zażarte strasznie.
Zajechana, nie.
No, ale fajnie. Coś wychodzi. Lepiej niż wczoraj. Dobra. No, tutaj coś mamy. Słuchajcie, psy szczekają tutaj dookoła. Zobaczcie tylko na to. Kurde, co to mogło być? Jakaś klamka chyba z czegoś. Zobaczcie. Fajnie to wygląda. Tu obok chyba jakieś schronisko dla psów. Bo jest głośno. Dobra, tak to wygląda. Gdzie jesteśmy, a tak wygląda, co wykopałem. Proszę, proszę, słuchajcie, a tutaj sobie kopnąłem. A tutaj coś wyskoczyło. Takiego. Coś tam chyba napisane jest. <clears throat> Ale druga strona jest jakaś tutaj. Jakiś grawer. Wyczyszczę i jestem za chwileczkę. A nie wiem, co to mogło być. Zobaczcie sami, co jest zdobionego. To na końcu jakby jakiś kwiat chciał być, czy coś innego. Nie wiem, co to mogło być, ale no stare chyba to nie będzie, bo z tyłu jest jakiś numer nabity. I mam taką rozkminkę, kurde, nie wiem, co to może być, słuchajcie. No, ale jest kolejny jakiś fancik. No i tutaj kolejny dołeczek, słuchajcie. I patrzymy już razem, co tutaj jest. Bardzo głęboko. Bardzo głęboko było. Jakaś kurde gwiazda.
Bez gwiazdy nie ma jazdy. Czy co to było? Słuchajcie, czyścimy i już pokazujemy. No i tak się to prezentuje, słuchajcie, jest fajnie. Niby to by wyglądała jakaś ozdoba, może jakaś przypinka była. Otwór jakiś tutaj jest po środku, ale wygląda fajnie. Dobrze, dobrze jest. Dołeczek taki zacny wykopałem sobie tutaj. Słuchajcie, nawet głęboki. I też głęboko było. A mamy co? Mamy klamereczkę. Zobaczcie, sprzączka, klamerka. Zwał jak zwał. No, wyostrz. Nie byle co. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Fajniusia, fajniusia, podoba się. No, tym razem coś takiego. Nie wiem, czy to coś może przez piec nie przeleciało czasem. Albo coś z czegoś, no. Dziwnie to troszeczkę wygląda. Już zdążyłem sobie to wyczyścić trochę. No ale nie mam pomysłu na to akurat. Zobaczcie, tutaj kopnąłem sobie. Jakieś chyba fajne okucie wyszło. Sławek mi tutaj pomaga. Sławek, ja mam szczoteczkę, nie brudź tego. No nie jest na smyczy, ale będzie piękne okucie. Tam chyba nawet na kluczyk jest miejsce.
Mhm.
No wygląda to przepięknie. Takie rzeczy to tylko Italia. Nie no, oczywiście żartuję. W Polsce też kopią piękne rzeczy. W Niemczech ja też kopię piękne rzeczy, ale no takie coś to się podoba naprawdę. Super to wygląda, prawda, Sławku? Tak jest.
Si, si.
Gratuluję.
Gratuluję.
Pochwalę się jeszcze moim dzwoneczkiem, bo nie nagrywałeś.
O, proszę, Sławek taki dzwoneczek znalazł. Wygląda przepięknie. No, lecim dalej, chłopaki.
Ja się nie będę swoim dzwonkiem chwalił.
A masz?
On ma dwa.
Bestie.
Haha. No, zobaczmy, co tutaj mamy. Coś wyszło. Sorry, bo nie do kamery. Coś takiego. Może kawałek fibuli? <laughs> No ale zobacz sam, to jest brąz, to nie będzie nic innego chyba. No przecież zobacz, tu jest jakieś...
Całkiem możliwe.
Możliwe, tu tak jakby zapięcie było, tylko już się znikło. To wiesz, wyobrazić sobie możemy wszystko.
Dokładnie, no ale coś ciekawego jest. Zobaczcie, co Tarnogrodzki wykopał. Medalik piękny. Będę musiał go doczyścić. No młode to nie jest na pewno,
To nie jest młode, tak, z takim zapięciem myśmy szukali, to jest 1600 któryś rok.
ale jest zacny, naprawdę.
I to jest, wiesz, miedź to w miedzi ci robi teraz medalik.
Super. No i tym razem tutaj, słuchajcie, mamy pozostałości z łyżeczki albo z widelca, ale myślę, że chyba z małej łyżeczki. Kolejny fancik. O, my już po wykopkach. Mycie sprzętu, słuchajcie, było to co było. Tam żeśmy też byli jeszcze na polu. W sumie puste pole, nic tam nie było. No, wyszło to co wyszło. To co żeście widzieli, myślę, że tragedii nie było. Liczy się spotkanie. Ważniejsze, w bardzo fajnym gronie. Andrzej, dziękuję za to, że mogłem pokopać na ziemi włoskiej.
Przyjemność po mojej stronie kopać w takim zacnym towarzystwie.
Tak. Pozdrowionka, trzymajcie się. Do następnego.